Czas spróbować bananową bombę. Mm. Zaczynamy teraz od bananowej koreańskiej sody, bo zwykła soda to za mało. Bananowy milkshake, tylko gazowany. Mm, dobrze się prezentuje. Dostępny jest na sushi myślnik sklep kropka p l. To niezwykły bananowy napój, ale to bananowy shake z bąbelkami. Smakuje jak dzieciństwo, tylko lepiej.
I recall the come up.
Idealny dla tych, którzy zawsze marzyli, żeby ich bananowy deser szczypał w język.
I was on the field with the runners. Was on the winning team, we was getting cream, skimming on the surface with the fancy schemes, kill the scene.
Deser, co atakuje.
It all did a number. I'm a winner, boy, better run up.